Siema, siema, witam wszystkich serdecznie na mapie Find the button, czyli znajdź przycisk. Autorzy to jest Jacent i Side. Tak, ta? Ta. No ta. <laughs> Jak oni to zrobili, kurde? Nie wiem. A, że dali Armor Standa z nickname'em, dobra. Ci, co nagrywali tę mapę. Tu, żeby zacząć, to jeszcze nie. Informacje. A, czyli to jest, tak, to jest wszystko znajdowanie przycisków. Trzeba znaleźć drewniany przycisk. Zasady mapy. Graj na trybie przygodowym. Jest normal, chociaż przynajmniej. Nie wiem. 12. Dobra, wszystko. Map Makers. Oczywiście jasny site. To zaczynamy mapę. Map commenting. Dobra. Ale easy. <laughs> Grałem kiedyś w tą mapę, ale już jej nie pamiętam w ogóle. Wintry, co? Nie, nie wiem. Feeling hot? Nie. Nie czuję się. Dzisiaj gorąco. Kurde. Żeby tam wejść. Nie tu? Gdzie? Może tu gdzieś. O, jest. Menacing Romance. Mushrooms, Jezu. <laughs> Przeczytałem shrooms jakoś. Aha. Tam jest jakiś nick. DD. DD. To jest... Oni ze mnie bekę cisną? Czy to jest... Jezus Maria, co to było? O nie. Nasty Nether. No dobra. Co z tego? O, myszka. Nie. Skaczemy. No nie, no bunny hopa nie mogę zrobić. Bo nie mam cheatów. Ale nigdy nie miałem. Spoko. I nie. To by się nie wkurzył. Dobra, tam. Z... Jeden dałem. Ej, mod... Zero. No. Aha, o! Okej. Checkpoint. Okej. O, a nie, co było w tym takiego super trudnego. No tam było tam coś trochę trudnego. Wix the Village, Jekyll i Side.
Aha, Jekyll i Side, dobra. O. Gwiazdkę dostaję. Diaksów, tu od razu skupmy. A tu? Okej. Okej, ale biznes. Dwie główki creepera. Czyli muszę jeszcze to powtórzyć. Nawet trzy wziąłem. Wow. Aha. To zmieniamy na to. Teraz tu wymieniamy to. To na Dragon Egg. Gdzie teraz to Dragon Egg włożyć? Gdzie to jajo? Ogrzewajnik. <laughs> Ogrzewarka mi się włącza. Dobra. Przynajmniej. Kurde, co się stało z tym jajem? Co się przeniosło? Nie wiem. Jezus. No i co? Co? Coś pod tym? Hopper. Do skrzynki. Czyli zgaduję, że mam to włożyć tutaj. Weather clear od razu dam. Może tutaj coś jest. Blok emeraldu. No i w końcu kolejny level. Towering Trees. Oby tu był przycisk, nie trzeba będzie jakiś, nie wiem, dźwigni klikać, dostajesz przycisk i go kładziesz. Tak nie powinno być. I tak chyba nie będzie, tak mi się wydaje. Chyba że już to gdzieś pominąłem. Mhm. Tu, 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 tu. O. Ale jestem dzban. I frajer. Scorching Sands. Scorching. Nie przeczytałem tego cy. O, pajęczyna. Szybciej! Okej. Coś było? Nie pamiętam, że coś się nie wiem. Skakało do tej lawy. Tam była woda w ostateczności. Szybciej. <laughs> O nie.
Mhm. No dawaj, skacz. Nie gadaj. To pusto było. To gdzie to było? Tutaj. O. Co? Czekaj, mieliśmy drewniane. <laughs> Ale dobra. Digging, będziemy kopać. Szukać przyciska, po co? Okej. Szukam przycisków normalnie. Jak David Bowie. Na scenie 2 lata temu. Żartowałem, nigdy tak nie było, ale dla beki. O, MTN? Co? Nie. Co? Okej, ale jestem spostrzegawczy. I wygrałem mapę, dziękuję bardzo, jestem najlepszy w po prostu znajdywanie przycisków, o, znalazłem słowo. <laughs> Tak więc zostawcie łapkę w górę, zobaczcie moje inne filmy. Wiem, że dawno nie było, ale nie wiem, co nagrać, więc no to było na tyle. Eldo.